Cześć dzieciaki! Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkie moje grupy taneczne. Szkoła numer trzydzieści, dwójka i piętnastka Olsztyn. Niestety, na razie mamy nieproszonego gościa, więc nie możemy się spotykać na zajęciach, ale czas szybko leci i już wkrótce na pewno się zobaczymy, trzymam za to kciuki. Tymczasem mamy sporo wolnego czasu. Co z nim robić? Są różne pomysły. Można na przykład układać puzzle. Można nadrobić zaległości w czytaniu. Zobaczcie, trochę mi się tego nazbierało. Można też porobić slajmy. Ble, ale glucio. Hop. Można też, chodźcie, chodźcie za mną, zaraz wam pokażę. Jesteśmy już w mojej kuchni, bo to jest moje królestwo, moi kochani. Bardzo lubię gotować, piec ciasta i przygotowywać różne pyszności. No i dzisiaj spod moich rączek wyszły takie oto czekoladowe szyszki z dmuchanego ryżu. Pyszne, mega słodkie i naprawdę znakomite. Wszystkie moje dzieciaki wiedzą, że ze wszystkich warzyw i owoców najbardziej lubię czekoladę. Polecam, życzę smacznego. Moi drodzy, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Widzimy się już niedługo, a tymczasem zostawcie łapki w górę, a jeśli ktoś chciałby poznać tajemny przepis na moje słodkości, zostawcie w komentarzu hashtag Szyszunia. Do zobaczenia!